Niech będzie pochwalony jest Chrystus. Ja to jeszcze chciałem Justynę poprosić. Justyna, tutaj będziesz? To słuchaj, chciałem cię poprosić, tutaj masz takie kartki. Jakbym popłynął, to jak będzie 15 minut, to mi pokazuj, potem 10, potem 5, potem 0, 0, 0, aż w końcu mi się uda skończyć. Cieszę się, że tutaj mogę stanąć przed wami, ponieważ jesteście tutaj jako małżeństwa. Ostatnio papież Franciszek wydał bardzo dobry dokument Gaudete et Exsultate o drodze do świętości, a w małżeństwie idzie się też ku świętości. Wiadomo, że na drodze do świętości to też niezbędne jest męczeństwo i dlatego ludzie się żenią, bo w małżeństwie o to najłatwiej. Także wtedy nie trzeba się gdzieś starać, daleko chodzić. Stoję tutaj też przed wami w takiej szczególnej roli, gdyż wy macie na tych swoich identyfikatorach takie pojęcie jak staż, tam 30 lat, 31, 25, 4 pewnie i tak dalej. No ja już tutaj nie mam nic napisane, dlatego że no, z woli Bożej w zeszłym roku 30 lipca moja małżonka odeszła do Pana Boga, także po 24 latach i 13 dniach no, nasze małżeństwo zakończyło się śmiercią. No i taka jest, słuchajcie, jedyna szczęśliwa nowina i dobra nowina dla małżeństwa, że każde szczęśliwe małżeństwo zakończy się śmiercią, a tylko nieszczęśliwe rozpadami. Także i zasadniczo życzę wam tego, żeby wasze małżeństwa zakończyły się śmiercią. No, jako ten, który w małżeństwie no, jako drugi stanie, no to życzę, żebyście, każdy z was było tym pierwszym, bo to drugie naprawdę musi dokonać trudnych wyborów. Naprawdę trudnych wyborów, dlatego lepiej jest pierwszemu stanąć przed tronem Bożym. Niemniej jednak w takiej rzeczywistości no, towarzyszą nam cały czas finanse. Te finanse mogą nam oczywiście pomagać, mogą nam też przeszkadzać. Uporządkowanie finansów jest niezwykle istotne w ciągu początku życia małżeńskiego, w ciągu trwania życia małżeńskiego, a w szczególności w końcówce życia małżeńskiego. Ponieważ gdybyśmy my nie mieli uporządkowanych finansów, to ja ostatnie miesiące nie byłbym w stanie poświęcić tego czasu, być ze swoją żoną w szpitalu, w różnych miejscach, no bo musiałbym na przykład biegać po całym świecie, zarabiać pieniądze, żeby spłacać na przykład raty kredytów, prawda? Co więcej, Kiedy nastąpi w małżeństwie właśnie ten koniec, czyli śmierć, no to po śmierci nie byłbym w stanie móc, można powiedzieć tak, przejść spokojnie przez pierwsze miesiące, czy przez pierwszy miesiąc, tylko musiałbym wszystko, ból wziąć ze sobą i po prostu zasmalać do roboty, bo raty nie poczekają, prawda? W każdym kolejnym miesiącu trzeba spłacać raty, płacić zobowiązania, etc. Więc to uporządkowanie finansów naprawdę jest kluczowe do życia naszego w codzienności. Dlatego też dzisiaj stajemy tutaj z takim pytaniem jako małżeństwa, jak kochać Boga i panować nad pieniądzem. Jeszcze dodatkowo kochać żonę przecież albo męża. Jak służyć Bogu i posługiwać się pieniędzmi właśnie w drodze ku wieczności, bo wszyscy zmierzamy do wieczności, czy to nam się podoba, czy to się nam nie podoba. Natomiast nasze decyzje dzisiaj, tu i teraz wpływają na to, jaka ta wieczność będzie. Czy to będzie niebo, czy dalej piekło. Nie, bo czasami po prostu już piekło sobie tutaj na ziemi idzie zafundować i potem tak można powiedzieć, że w miarę gładko przejść do piekła wiecznego. Sprawa finansów i Biblii i w ogóle Pana Boga i wiary mogłaby się dzisiaj niektórym wydawać, że to taka nowomoda w Kościele albo we wspólnotach. Przecież ci z was, którzy tutaj są wcześniej nawet urodzeni niż ja, już coraz rzadziej się zdarzają rekolekcje, na których znajdują się ludzie wcześniej urodzeni ode mnie, ale tutaj się tacy znajdują. No to pewnie wiecie, że wcześniej, jeśli mówiło się o pieniądzach w Kościele, to w kontekście daj, a nie co z nimi mądrze rób, prawda? To można by się powiedzieć, czy to taka nowomoda. Natomiast niestety to nie jest, znaczy niestety, na szczęście to nie jest taka nowomoda, bo już święty Jan Chryzostom, to jest, słuchajcie, przełom drugiego i trzeciego wieku chrześcijaństwa, czyli można powiedzieć, że sam początek, jeszcze tam niektórzy pamiętają pierwszych apostołów, napisał taką modlitwę, sformułował, w której nam mówi: o Panie, Ty żądasz od sługi swego wierności i roztropności, nazywasz go wiernym, ponieważ nie przywłaszcza sobie ani nie marnuje bezużytecznie dóbr swojego Pana, nazywasz go roztropnym, ponieważ umie zarządzać tym, co mu zostało powierzone. O Panie, uczyń również nas sługami wiernymi i roztropnymi, abyśmy nie nadużywali niczego, co należy do Ciebie i mądrze włodarzyli Twoimi dobrami.